Zgodnie z prawem Państwowa Komisja Wyborcza ma obowiązek odrzucić sprawozdanie finansowe PiS. PKW nie wahała się zastosować prawa wyborczego wobec PSL-u kiedyś, kiedy pomylono konta. Nie wahała się, jeżeli chodzi o Nowoczesną, nie wahała się, jeżeli chodzi o Lewicę, za błędy rzędu paru złotych, jeżeli były pomyłki. W przypadku PiS-u mamy do czynienia z udowodnioną kwestią wykorzystywania majątku publicznego do prowadzenia kampanii w różny sposób. Te dowody są jawne, przedstawione zostały przez KPRM Państwowej Komisji Wyborczej. Dotyczą różnego rodzaju wartości niematerialnych, które były przyjmowane przez Komitet Wyborczy PiS. To jest jedna z podstaw do odrzucenia sprawozdania. Te wartości niematerialne polegały na tym, że po prostu państwo, czyli z naszych podatków, finansowaliśmy billboardy na okres kampanii, rzekomo pod jakimiś celami związanymi z rządem czy z ministerstwami, a tak naprawdę z celami wyborczymi. Podobnie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, którą to sprawę bardzo dobrze znam, pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości były używane do kampanii wyborczej. Jest motyw działania. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza ma wątpliwości w tym zakresie, to deklaruję w imieniu mojego klienta, pana Tomasza Mraza, że jest gotowy, jak zresztą na wezwanie każdej instytucji państwowej, się stawić i opowiedzieć PKW, jak było z Funduszem Sprawiedliwości, w jaki sposób rozdzielano pieniądze na okręgi wyborcze, jak rozdzielano na różnego rodzaju wozy strażackie w okręgach wyborczych PiSu. Jaki był motyw tego działania, jak to przebiegało, wszystko można ujawnić. I bardzo się dziwię bardzo znanemu i poważanemu adwokatowi panu Ryszardowi Kaliszowi, który jest reprezentantem Lewicy w PKW, że mówi o słabych dowodach w tej sprawie. Na Fundusz Sprawiedliwości są dowody więcej niż mocne. Są nagrania, są maile, są SMS-y, są wreszcie zeznania świadków i podejrzanych w tej sprawie. Wyjaśnienia. Tak więc dowody są bardzo, bardzo mocne. Zgodnie, ja już to napisałem na Twitterze, zgodnie z artykułem 142 paragraf 2 Kodeksu Wyborczego odrzucenie sprawozdania finansowego następuje w przypadku dokonania czynności skutkującej zmniejszeniem zobowiązań Komitetu Wyborczego. Otóż jeżeli ktoś produkuje nielegalnie w garażu plakaty wyborcze, no to przecież skutkuje to zmniejszeniem zobowiązań Komitetu Wyborczego, bo jeżeli to było płacone z budżetu albo nawet przez osoby prywatne z boku, no to to oznacza, że Komitet Wyborczy ma mniejsze zobowiązania. A filmik w tej sprawie jest powszechnie dostępny, jak to się odbywało. Jak pan Romanowski drukował swoje plakaty. Mechanizm, o którym można powiedzieć właśnie Mraz, mechanizm, jak wyciągano pieniądze z funduszu, był stosowany we wszystkich kampaniach, nie tylko w tej w 2019, ale również w 2023. Wystarczy tylko chcieć posłuchać. Zmniejszenie zobowiązań Komitetu Wyborczego to też jest robienie billboardów pod hasłami jakimiś rządowymi na okres kampanii. Były nawet zalecenia PKW w tej sprawie, aby tego nie robić, że to jest złamanie prawa wyborczego. No i teraz panowie, bo chyba tylko panowie są, wydaje mi się, w Państwowej Komisji Wyborczej. Panowie z PKW, będziecie się wahać przy przekręconych milionach, a właściwie setkach milionów, które były używane wyłącznie do kampanii wyborczej, będziecie się wahać. W sytuacji, gdy nie wahaliście się przy drobiazgach, mówię to instytucji, takich jak pomylone konto, czy parę złotych wpłaconych na niewłaściwe konto, czy przez niewłaściwą osobę. To byłoby całkowicie niezrozumiałe społecznie. Byłoby to zaprzeczenie idei sprawiedliwości i zaprzeczenie idei demokracji. PiS oszukiwał po prostu w wyborach. Oszukiwał swoich wyborców, ale przede wszystkim podatników i oszukiwał konkurentów wyborczych, używając pieniędzy publicznych do prowadzenia kampanii. Wszyscy to wiedzą, bo wszyscy mogą to zobaczyć, usłyszeć. Chociażby na taśmach Mraza z roku 2019, jak to wyglądało. Proces w 2023 był jeszcze bardziej zaawansowany, tylko oczywiście jakby przeprowadzenie dowodów prokuratorskich w tym obszarze wymaga czasu. Ale to, co mamy, to, co zostało zebrane, ten garaż słynny, to już wystarcza. Jeżeli złotówka wystarczała do tego, żeby płacona na niewłaściwe konto, aby odrzucić sprawozdanie finansowe PSL-u czy Nowoczesnej, to garaż pana Romanowskiego z lewymi plakatami drukowanymi potajemnie absolutnie powinien wystarczyć do odrzucenia sprawozdania finansowego PiS, bo zawsze w takich sytuacjach mamy do czynienia z ujawnieniem wierzchołka góry lodowej.
Dlatego apeluję do PKW, aby przeprowadzili rzetelne rozpoznanie tej sprawy, aby jeżeli mają wątpliwości, że te dowody, które zostały zebrane, wymagają jakiegoś uzupełnienia, aby się o to zwrócili i aby się nie bali. Bo to, wydaje mi się, jest najważniejsze. Jak się idzie do służby publicznej, to nie wolno się bać. To nie wolno się dać zastraszyć, tak jak dzisiaj Kaczyński zastraszał członków PKW, mówiąc o kryminalizacji ich działań. To było jawne zastraszanie. Panowie, nie bójcie się, nie dajcie się zastraszyć. Generalnie w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, w której ujawniona, zorganizowana grupa przestępcza PiS, bo tak już można ją nazywać po tych zarzutach, które prokuratura ujawniła, jeżeli chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, jest bardzo zwarta, zastrasza różnych ludzi, jest bardzo lojalna wobec siebie, bronią mimo oczywistych dowodów winy, bronią swoich członków, zachowują się jak klasyczna, zorganizowana grupa przestępcza. Ale my tę grupę pokonamy. To zajmie długo, dużo czasu, będzie bardzo trudne, będziemy podlegać różnego rodzaju atakom, dlatego że ta grupa ma gigantyczne pieniądze ukradzione z naszego państwa, wyprowadzone z Polski do różnych krajów i używane teraz do opłacania różnego rodzaju akcji. To też wyjdzie na jaw. I być może wkrótce. Bo sygnaliści są wszędzie. To też chciałem powiedzieć panom z PiS-u, aby nie czuli się bezpieczni, bo rozmawiając nawet z najbardziej zaufanym człowiekiem, wcale nie wiecie, czy przypadkiem was nie nagrywa i za chwilę nie przyjdzie do organów ścigania albo do kancelarii, które pomagają w takich sytuacjach. Tak więc tę grupę zlikwidujemy, proszę Państwa. I apeluję jeszcze raz do członków PKW. Nie bójcie się. Nie drżyjcie ze strachu przed Kaczyńskim, bo tego typu zachowanie, jakie on wykonał, czyli zastraszanie kryminalne członków Państwowej Komisji Wyborczej, jest po prostu jego krzykiem rozpaczy i próbą nielegalnego wywierania wpływu na decyzję organu państwowego. Nie bójcie się, odrzućcie to sprawozdanie, bo taka jest sprawiedliwość, takie jest prawo. Dziękuję uprzejmie.